Siemano, siemano, dzisiaj byliśmy również w Biedronce i wydaliśmy trzysta złotych na bardzo dużo narzędzi. Zobaczcie, co mamy. Dwa razy taki organizer na ścianę do warsztatu, na śrubki, z półeczkami od razu, razy dwa. To będziemy dzisiaj testować zestaw do wyciągania wgniotek, bo na moim pięknym pomarańczowym aucie mam tutaj wgniotkę, gdzie ktoś mi wózkiem przywalił i będziemy testować, czy to będzie działać, także zapraszam Was potem do oglądania. Siekierę, młotek stolarski, po prostu młotek, prowadnicę stolarską, takie pudełko rozkładane dla dziecka, zestaw kubeczków i szklanki i miseczkę, zestaw lutowniczy z Niteo, szpachelkę, jedenaście tarcz do flexa, nóż do cięcia pod napięciem, taki zestaw talerzy szlifierskich, taki balon, dwie ładowarki dwudziestowatowe, zestaw szczotek metalowych, pistolet do silikonu, taśmę, pędzel i te pudełko, a jeszcze misia, takiego o, i prześcieradło bawełniane, a jeszcze taki bambusowy regał. Ludzie, i to wszystko kosztowało niecałe trzysta złotych. Że to jest nierealne, co ta Biedronka robi. W Action nawet takich rzeczy się tak tanio nie dostanie. Także zobaczcie, jakie macie oferty w swoim mieście, kiedy przyjeżdża do was taka Biedronka. I możecie pisać, co kupiliście, za jaką cenę, bo to jest szok, co oni tam robią. No za darmo rzeczy praktycznie oddają tej. Widzimy się następnym razem. Zaobserwuj, zalajkuj, udostępnij. Elo.